Witam Was serdecznie, moi drodzy, w kolejnym filmie. Dawno nie było żadnego filmu. Plan napięty. W marcu doszły mi jeszcze soboty pracujące i praktycznie cały czas człowiek w biegu. No ale dzisiaj mam trochę więcej luzu, także próbuję coś poszukać. Powrót na miejscówkę z pierwszego filmu sprzed 2 miesięcy. Zobaczymy, czy coś nowego przybyło. Droga przy autostradzie tradycyjnie. No i co, zapraszam Was do oglądania. Zobaczymy, czy uda się coś znaleźć, jak tam te rowy wyglądają, czy mniej śmieci zalega. No zobaczymy. No i zobaczcie sami. Proszę bardzo, pierwszy mostek. Dzisiaj trochę inna forma. Mam wór, bo nie wziąłem torby. Wszystko ładujemy do wora i będziemy kompresować później. Harnasie. Piękne skupisko, nie ma co. Ktoś tu trochę tego wywalił. Arnoldy dopisują. Zaczyna się wiosna, zaczyna się ciepło robić. Towaru będzie przybywać. Czekajcie. Przejdziemy sobie na tą stronę. Cyk, tu jeszcze jeden Arnold. Cyk. Tu jakaś pucha. O, coś tam jest błocka, to wezmę i wywalę do kosza, bo nie będę tego błota wydłubywał. Następny harnaś. Dobra. Tam widzę czysto, przechodzimy na drugą stronę. Słuchajcie, nie jest źle, jak na razie jest dość czysto. Następny harnaś. Dobra, i małpeczka leży, no to ją już weźmiemy. Żeby było... O, to już jakaś stara pucha. Też Arnold, ale już wyblakła. Dobra, dawaj ją do wora. Cyk. Dobra. Idziemy dalej. Zaczynają się mostki, zobaczymy, jak to się będzie dalej układać. Zobaczcie. Okocim, buteleczka zwrotna jedna. I tu widzę gdzieś drugą. Hopsa. Idzie ze mną do wora. Idziemy dalej. Druga strona. Druga strona jest czysta, dobra. Jest git. A poczekajcie, coś tam leży. Coś tam leży, coś tam leży. O, jakieś stare puchy. Szczępki.
Tu cyk. Tam coś jeszcze jest? Jakieś też reszteczki. Dobra. Jakieś majty, to tego nie będę brał, sorry. Dobra, idziemy dalej. I teraz dostrzegłem, jeszcze tam na dole leżą jedna, druga butelka z Okocimia. To pozwolicie, że się po nie pofatyguję. O, jeszcze widzę jedną puchę. Dobra, umknęła mi. Jest jakaś mirinda. Kurde, średnio jest Okocim zwrotny. Powiem wam, średnio się z tym worem łazi, bo to długie ciągnie się to po ziemi praktycznie. No ale damy radę. Czekajcie, co tu jest? Jest coś jeszcze? Jakaś puszeczka leży. A to co to? Blaszka stalowa, dobra, dawaj ją. Tu jeszcze coś jest. Hopsa, Pepsi. O kurde, nalało mi się do rękawa. Dobra. Harnaś. Okej, i tu jeszcze mamy dwa Tigery. Jeden, drugi. I co jeszcze? I jeszcze black. Jeszcze black, dobra. No i czysto, idziemy dalej. Buty mokre tradycyjnie, super. Dobra. Kawałek dalej mamy dużego Red Bulla. Słuchajcie, no trochę już tych śmieciorów tu jest w tym worze, ale jakoś specjalnie przez te 2 miesiące nie naśmiecili. Dobrze, bardzo dobrze. Chyba że teraz jak się zacznie już ciepło robić, to młodzież tu sobie na mostkach znowu będzie przesiadywać. No i co jest? Arnold, znowu Harnaś króluje. O, jakiś glut się wyciągnął z tego, mało apetyczny. Dobra, do wora. Opsa. Idziemy dalej. Dobra. I tutaj coś mamy. Jest Harnald, jest papierek po Prince Polo. Dobra, tu jakaś majaczy butelka zwrotna. Oczywiście, że tak. Zakorkowana jeszcze. Dobra, nie będę się z nią szarpał. Nie mam rękawiczek. Dobra, cyk. I Arnoldzik raz. I Arnoldzik dwa. Dobra.
Idziemy dalej. Co tu jest? Co tu jest? Tu coś jest z Pepsi. Poćwiartowana. No i tu jeszcze jakaś resztka z tamtej puchy. Dobra. Dobra. No i kończy nam się nasza droga. Jeszcze pójdziemy drugą stroną, ale tam zawsze jest mniej śmieci. Ale co tu jest? Co tu jest? Jeszcze jeden harnaś. Jeszcze jeden harnaś, proszę bardzo. Hops. Dobra. Zaraz się włączę, jak coś znajdę jeszcze. Dobra. Wracamy drugą stroną. I tu już widzę, że coś jest. Papier. Papierem bite, proszę bardzo. Raz, dwa, trzy, cztery. I cyk. O kurde, ślisko. Małpki zostawiam. Służby sprzątają, niech zabiorą. Idziemy dalej. I co tu mamy dalej? Dalej mamy jeszcze. Dobra. Tu jest mało, to tak 7 days. Czekajcie, woda w środku. A, proszę. Red Bull. Red Bull. Dobra, i tą małpeczkę podniesiemy, jak już leży. No jest jedna, tylko to jedziemy dalej. Okej. No widzicie, taki mur oporowy przy autostradzie. I tutaj trochę widzę tego jest. Ostatnio tu jakoś nie dotarłem. A trochę puszki tutaj też jest. Nie wiem, czy oni tu siedzą przy tym murku, czy tak po prostu ktoś przylazł i wywalił. Ciężko powiedzieć, no ale w każdym razie musimy to wszystko wyzbierać, bo około 10 puch tutaj leży na pierwszy rzut oka. Dobra, na koniec zrobię Wam przy samochodzie podsumowanie, ile się tego udało uzbierać. Od razu sobie to pokompresuję i wrzucę sobie do skompresowane do wora, bo jednak tą torbę sobie przypomniałem, że ja ją wrzuciłem, ale nie do bagażnika, a za siedzenie w samochodzie. O! Patrzcie się, jaki przyczajony tygrys. A proszę.
Jak na minę wdepnąłem przeciwpiechotną. Nie było widać, tylko zgrzytało. Dobra. Trzy puszeczki jeszcze. Hopsa. Jedna, druga. Trzecia. No chociaż tu. Dobra, to weźmiemy do łapy. A gdzie masz rękawice, gościu? Cyk, cyk. No i co? Tam się zbiera. Dobra. Idziemy dalej. Ja uszedłem dalej jak 10 metrów. I wciąż tu znajduję puchy. Hopsa. Chyba tak do końca tego muru oporowego przejdę. Bo widzę, że tu sobie były posiadówki robione. O, jakie glutwo. Łochydne, panie, łochydne. Dobra, cyk. Dawaj mi tu jeszcze. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć puszek widzę. Dobra. Nie będę wam każdej nagrywał. Wyzbieram te 5 i idę dalej. Ok. Spacer zakończony. Zaraz wam to wszystko pokażę, jak to wygląda. Podsumuję. Dajcie mi minutę. Podsumowanie. Taki zbiór puszeczek. 2, 4, 6, 7 butelek zwrotnych. Jakiś kawałek blachy i reszta śmieci jeszcze w worku, jakieś folie. A no jeszcze jedna puszka ze spraya przy murze, także tak to dzisiaj wygląda. Pani szła z pieskiem, patrzyła się, zastanawiała się, co ten chłop robi. No, zbieram śmieci między innymi, żeby pani sobie mogła przyjemniej tu chodzić z tym pieskiem. No ale ciekawość ludzka nie jest, wiecie jaka jest. Dobra. Ładujemy, kompresujemy, ładujemy i do domu. Także na dzisiaj to wszystko. Dziękuję Wam bardzo. Jeśli Wam się podobało, kciuk w górę, sub kto nie subskrybuje. Zapraszam serdecznie i do następnego razu. Trzymajcie się. Cześć.